Bardzo dziękuję, szanowni państwo.
Energia go rozpiera.
Pani prezydent, panie pośle, panie prezesie, panie radny. Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę spędzić dzień w Słupsku, bo wiele cennych informacji. Dla mnie kluczowe jest to, aby właśnie spotykać się, rozmawiać ze środowiskiem sportowym, rozmawiać na temat wyzwań, potrzeb, bo rzeczywiście w Słupsku mamy wspaniałą historię, mamy wielkie kluby, czy jeżeli chodzi o piłkę nożną, czy jeżeli chodzi o koszykówkę. Też przy okazji chciałem bardzo pogratulować wczorajszej postawy. Gryf pokazał charakter. Ja mam niebieskie serce, bo jestem z Wielkopolski, ale to jest piękna rzecz, że czwartoligowy klub staje jak równy z równym i walczy z mistrzem Polski. To jest najlepsza reklama futbolu i myślę, że pokazanie, co to znaczy w sporcie charakter. No i często to, że gdy wchodzimy już na murawę, wiele rzeczy można zniwelować i pokazaliście, że byliście bardzo blisko. 2-1 to absolutnie powód dla was do wielkiej dumy i myślę, że tutaj też przy okazji chciałem wszystkim mieszkańcom, wszystkim kibicom złożyć gratulacje, bo to była bardzo dobra reklama piłki nożnej i tego, że kluby z czwartej ligi też potrafią się postawić i stworzyć fantastyczne widowisko. Ale żeby między innymi takie widowiska miały możliwość się odbywania, potrzebna jest infrastruktura, potrzebny jest rozwój, potrzebne są inwestycje i dzisiaj cały dzień na temat tych bardzo ważnych potrzeb z punktu widzenia miasta Słupsk rozmawiamy. Ja za chwileczkę pozwolę sobie wręczyć na ręce pani prezydent. Bardzo się cieszę, że pani prezydent jest dzisiaj cały dzień ze mną. Bardzo się z tego powodu cieszę, ale też cieszę się, że program wojewódzki, bo Ministerstwo Sportu wróciło do programów wojewódzkich, ponieważ nasi poprzednicy zlikwidowali ten program, który właśnie przekazywanie część pieniędzy z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej było przekazywane do poszczególnych województw i to właśnie tutaj województwo pomorskie, Wielkopolska, zachodniopomorskie, to wy mieliście podejmować decyzje, jakiego typu inwestycje mają być wsparte. I bardzo się cieszę, bo to część, montaż finansowy wygląda w ten sposób, że część kładzie pieniędzy województwo, część Ministerstwo Sportu i część samorząd. I bardzo się cieszę, że dzisiaj na ręce pani prezydent mogę przekazać decyzję, Gdzie przekazuję 1 850 000 złotych na panie prezesie, panie pośle, bo to też wielka rola pana Zbigniewa Konwińskiego też w tym projekcie. To będzie dofinansowanie, dzięki czemu będzie tutaj stworzone drugie jeszcze boisko treningowe, bo jak widać pełnowymiarowe boisko ze sztuczną nawierzchnią, bo jak widać tych potrzeb jest bardzo dużo. Także pani prezydent, panie prezesie, panie pośle, moje wielkie gratulacje.
Bardzo dziękujemy. To jest prezent za wczorajszy mecz.
Tak, to jest wyraz uznania za to, w jaki sposób robicie futbol w Słupsku. Także wielki szacunek, pani prezydent.
I za 80 lat działalności Słupskiego Gryfa.
Tak jest. Także bardzo się cieszę, ale to oczywiście zdajemy sobie sprawę, że to nie jest koniec, to jest początek. Myślę, że bardzo wiele przed nami wyzwań, jeżeli chodzi o infrastrukturę sportową. Dzisiaj byliśmy na kultowej hali sportowej do koszykówki. Kto by nie znał Czarnych, to jest przecież wielka, wielka historia, ale też zdajemy sobie sprawę z wielkich wyzwań, jakie stoją przed miastem. Rozmawiamy na temat przyszłych inwestycji, inwestycji dotyczących być może budowy nowego obiektu, ale też projektów dotyczących remontów obiektów sportowych, bo i oglądaliśmy zaplecze szatniowe i tutaj Gryfa, to zaplecze szatniowe. Patrzę tutaj na pana prezesa, mówię też jako piłkarz Sokoła Pniewy czwartej ligi. Miałem przyjemność grać, to się właśnie charaktery wykuwa i widzę, jakie są potrzeby, jeżeli chodzi także o zaplecze szatniowe i tutaj, i na hali. Chciałem też za państwa pośrednictwem poinformować, że właśnie projekt dotyczący remontów, budowy szatni sportowych też ruszy. Będziemy go ogłaszać, właśnie dzięki czemu będziemy w takich naszych mniejszych klubach, niższych lig takie remonty będziemy mogli realizować. Przed chwileczką także byłem na obiektach lekkoatletycznych.
AML.
Tak jest. Bardzo się cieszę, że jako Ministerstwo Sportu i Turystyki realizujemy program Klub Pro i między innymi fantastyczna lekkoatletyka w Słupsku ma wsparcie. To jest ponad 160 tysięcy, jeżeli chodzi o Klub Pro. Widzieliśmy zakup nowego sprzętu, trenerzy mogą dostać wsparcie, to jest systemowe wsparcie, bo w skali kraju to jest ponad 100 milionów i 850 klubów jest wsparte i bardzo się cieszę, że Słupsk takie wsparcie ma, a w całym województwie pomorskim to jest 66 klubów i wsparcie blisko za kwotę ponad 8 milionów złotych. Rozmawialiśmy też na temat stadionu lekkoatletycznego, imponującego, pięknego obiektu, ale też zdajemy sobie sprawę z potrzeb w przyszłości, jeżeli chodzi o rozwój i remont tego obiektu.
I remontu.
Też na ten temat rozmawialiśmy. Są programy infrastrukturalne, które mogą pomagać w tej kwestii. Przede wszystkim biorąc pod uwagę to, jaki jest poziom lekkiej atletyki tutaj w Słupsku. Myślę, że to też jest projekt, który może aplikować o tak zwane inwestycje strategiczne, bo jest to piękne rozwiązanie stadionu lekkoatletycznego i od razu hali, więc myślę, że to może być bardzo dobre rozwiązanie. Widzieliśmy też basen. Basen ma swoje lata, ale też myślę, że pięknie pełni swoją rolę, swoją funkcję. Też rozmawialiśmy na temat tego, aby w przyszłości móc wesprzeć tą inwestycję, bo już dosłownie za kilka tygodni jako Ministerstwo Sportu i Turystyki będę ogłaszał nowe programy, programy infrastrukturalne, a więc programy remontowe, czyli remonty orlików. Remonty orliki, akurat orliki w Słupsku są wyremontowane, ale też rozmawialiśmy na temat potrzeb na przykład miasta Ustka. Też sobie zdajemy sprawę, tam taki orlik na pewno tego remontu by potrzebował. Tam rozmawialiśmy na temat potrzeb dotyczących remontów sal sportowych. To wszystko zbieramy i to jest dla mnie najważniejsze, żeby osobiście porozmawiać z samorządowcami, porozmawiać z prezesami klubów sportowych, bo jak sportowiec ze sportowcem porozmawia, to wtedy już jest wszystko jasne i możemy sobie te kwestie doprecyzowywać. Także będziemy ogłaszać programy remontów orlików. Chciałbym, żeby każdy orlik w Polsce, który tylko tego potrzebuje, dostał wsparcie. W tej chwili realizujemy, w trakcie realizacji remontowych orlików jest ponad 1000, obiektów mamy 2600, więc jeszcze przed nami są takie możliwości. Jest program budowy nowych obiektów typu Orlik. Za chwileczkę będziemy ogłaszać rozstrzygnięcie programu budowy pełnowymiarowych boisk ze sztuczną nawierzchnią wraz z zapleczem szatniowym, czyli tak zwane orły. Będziemy ogłaszać projekt budowy hal sportowych, remontów hal sportowych. Będziemy ogłaszać program dotyczący remontu, budowy basenów i też to, co powiedzieliśmy, mówimy o inwestycjach strategicznych, a koszykówka, bo to jest wielka marka. Z chłopakami tu pograłem, łatwo nie było, 1 na 1, tutaj ciężkie warunki były, ale jeszcze się udało pograć. Zdajemy sobie sprawę z potrzeb i tej hali, i wielkiego nowego projektu. My jesteśmy oczywiście otwarci, program i dokumentację trzeba złożyć, także ja jestem przekonany, że to nie jest moja pierwsza wizyta z panem posłem.
Bo to nie jest pierwsza.
Nie jest pierwsza, ale jako ministra sportu i turystyki nie jest na pewno ostatnia. Tutaj z panem posłem Zbigniewem Konwińskim jesteśmy w ciągłym kontakcie, jeżeli chodzi o potrzeby i to, co będziemy mogli zrealizować. Także jestem przekonany, że Będzie to bardzo dobra współpraca. Pani prezydent, dziękuję i gratuluję, bo bardzo się cieszę, że ta kwota ponad 1 800 000 spowoduje to, że będziemy tworzyć kolejną bazę sportową dla naszych dzieciaków, dla naszej młodzieży, bo my też to, co chcemy i to, co robimy, inwestujemy w infrastrukturę, a inwestycja w infrastrukturę to inwestycja w zdrowie naszych dzieci, także bardzo dziękuję, że miasto Słupsk tak do tego podchodzi. Jeszcze raz moje gratulacje.
Bardzo dziękujemy. Bardzo.
Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, panie pośle przede wszystkim dziękuję za skuteczność, bo obiecał pan, kiedy Marta Makuch, wiceprezydentka, była w ministerstwie, że pan minister przyjedzie w najszybszym możliwym terminie i Zbyszek rzeczywiście słowa dotrzymał i pan minister przyjechał. I powiem wam, że nie jest łatwo nadążyć za nim, bo to nie jest urzędnik, to jest przede wszystkim jednak ciągle sportowiec z duszy. Gdybyście widzieli go w akcjach na Gryfii, wiem.
Panie prezydent, cały czas za panią tutaj stoję.
Na Gryfii rzuty za trójkę z perspektywy takich tych kilku metrów może mniej, ale z młodzieżą sobie poradził. Więc biegniemy dzisiaj za panem ministrem, bo zobaczył wszystko, co było rzeczywiście bardzo istotne, a jeszcze jest przed nami spotkanie w hali bokserskiej też kultowego klubu bokserskiego. Był u Tomka Mazura w szkole bokserskiej wczoraj to jest też bardzo piękne, bo to jest też przykład tego, jak wychowanek Słupskiego klubu bokserskiego sam staje się właścicielem tak naprawdę szkółki i klubu i pokazuje ducha walki i on, tworząc białe kołnierzyki, ale także jego zawodnicy, bo przecież Marcel Durys zdobył mistrza Europy w boksie.
Właśnie o tym mi powiedział.
Więc pan minister zobaczył wszystko. I powiem wam, że to, co bardzo cieszy, że nawet kiedy wszedł do naszej nobliwej hali Gryfia, to powiedział, że no tu czuje się historię. Ta historia oczywiście dzisiaj wymaga od nas, żebyśmy chcieli ją kontynuować w wymiarze sportowym, więc infrastruktura na pewno jest bardzo potrzebna. Ale za to, że pan ma takie oko do widzenia tego, co jest ważne dla sportu, naprawdę dziękujemy. Bo przyznaję, że nie jest pan pierwszym ministrem sportu, który do Słupska przyjeżdżał, ale najczęściej był to pan pod krawatem i w garniturze.
Kurczę, zapomniałem, przepraszam bardzo.
I to właśnie chcę podkreślić, że pan tak patrzy okiem nie tylko urzędnika, ale myślę, że sportowca i to cieszy, bo ja wiem, że pan wie, o czym naprawdę mówimy. Za to dziękujemy, za te pieniądze także dziękujemy, bo dla nas zbudowanie tutaj pełnowymiarowego, dodatkowego boiska jest szalenie ważne. Wiecie, że klub ma swoją historię i wczoraj pokazał i historię, i szacunek do tej historii, do przeszłości, więc to boisko jest bardzo potrzebne. Mirku, pozwól prezesie, że to oczywiście symbolicznie na twoje ręce te 1 850 000 zł, które będzie wydatkowała pani dyrektor Agnieszka Klimczak ze swoją ekipą, mam nadzieję niedługo, ale to pomoże w tym, żebyśmy wrócili do trzeciej ligi, a potem będzie spełniali inne marzenia. Panie ministrze, panie pośle, bardzo dziękuję za spotkanie. Mamy pewną listę ustalonych priorytetów i będziemy, mam nadzieję, w najbliższych latach skutecznie realizowali.
Aż się boję.
Panie ministrze, możemy mieć jeszcze pytania?
Myśmy z panią prezydent
Nie, no jeszcze nie kończymy pytania.
Martą go tak osaczamy, z panią prezydent Chrzanowską od wczoraj, więc on nie ma wyjścia, po prostu musi ulec kobietom Słupskim.
Czy możemy jeszcze pana prezesa Lewandowskiego poprosić?
Tak.
Jak pan ocenia ten obiekt, który ma tutaj powstać? Jak wpłynie tutaj na...
Jak bardzo potrzebne.
Aha, okej, dobrze.
Ja przede wszystkim to może jeszcze oddam pani prezydent. Ja w moim imieniu i w imieniu Gryfa Słupsk pewnie nie mogę za dużo dać, ale chciałbym przekazać koszulkę jako 12. kibic dla ministra sportu. Bardzo się cieszę, że taka osoba jest na takim stanowisku, bo praktyk wie więcej, czuje to inaczej i także widać nawet po ubiorze, że to jest prawdziwy sportowiec i potrafi się odnaleźć.
Ale korki też mam, zaraz mogę ubrać.
I potrafi się odnaleźć i w szatni, i też w kuluarach, także naprawdę bardzo dziękuję. To dofinansowanie pomoże nam odbudować troszeczkę i zapanować nad treningami, bo na tą chwilę mamy 280 dzieciaczków w akademii plus dwa zespoły seniorskie, czyli około 50 osób. No i nie ukrywam, że nie mamy gdzie trenować, trenujemy nieraz na ćwiartkach, niekiedy musimy opuszczać Słupsk, żeby trenować gdzie indziej, ale tutaj dzięki tym pieniądzom, temu dofinansowaniu myślę, że pójdziemy dalej, będziemy mogli dalej się rozwijać. Myślę, że po wczorajszym meczu wszyscy wiemy, że czwarta liga to jest za mało. Można wygrać z Goliatem. Wygraliśmy ten mecz, tak? Bo my się nie poddaliśmy, praktycznie nie odstępowaliśmy od mistrza Polski, przegraliśmy, jest trochę kontrowersji po strzale samobójczym zawodnika z Lecha. Mam nadzieję, że ktoś pewnie się tym zajmie i zobaczy, czy tak było, czy nie. Mi nie czas teraz oceniać. Wydaje mi się, że cała ta otoczka, która dzisiaj jest, pomoże nam i przede wszystkim ministrowi bardzo dziękuję. Myślę, że dobrałem rozmiar, bo mamy zawodnika Witali Prindeta też 2,11 wzrostu.
Kurczę. 2,11?
Tak, i myślę, że to chyba...
Ja też panu prezesowi powiedziałem, że znaczy ja cały czas kartę na ręku mam. Oczywiście najważniejszy w życiu jest ten pierwszy klub, więc mój kochany Sokół Pniewy, ale jakby tam jakieś kontuzje były i trzeba byłoby jeszcze na bramce stanąć, to wstydu, panie prezesie, nie przyniosę, ale chciałem wam naprawdę bardzo pogratulować za ten niesamowity charakter i za to, co pokazaliście wczoraj, że naprawdę wszystko można i myślę, że jesteście też takim wspaniałym przykładem i dla dzieciaków, które też patrzą, że kurczę, no czwarta liga, ja powalczę i stajemy, nie wymięknęli, nie, nikt tutaj nogi nie odstawiał, nie było tutaj wymiękania. Także wielki szacun za walkę i naprawdę z waszej strony to była prawdziwa reklama waleczności. Ale tutaj w Słupsku ludzi walecznych to nie brakuje. Szacuneczek.
Dzięki.
Bardzo dziękujemy. Poprosimy teraz pana Tomasza Czupaka, przewodniczącego Rady Miejskiej, trenera Akademii Młodego Lekkoatletyki.
Nie. Trener. Witam, witam. Myślę, że minister tutaj przedstawił słupski sport w pigułce, nasze potrzeby i życzenia, można powiedzieć. Ja jako związany z lekkoatletyką dziękuję Ministerstwu Sportu za klub Pro Team 100, co jest bardzo dużym wkładem finansowym w nasze działania. To pomaga tym młodym ludziom odnowić tą lekką atletykę w Słupsku. W Słupsku kiedyś lekka atletyka była na bardzo dużym poziomie i myślę, że to już jest powrót do tego dużego poziomu. Infrastruktura sportowa lekkoatletyczna jest bardzo dobra, ale niestety co jakiś czas trzeba ją naprawiać. I tutaj właśnie tak jak rozmawialiśmy, cieszymy się, że minister widzi potrzeby i będziemy, że tak powiem, w kontakcie i myślę, że będziemy działać dalej.
Nieustającym.
Tak jest, tak jest.
Nieustającym. Na pewno nigdy, nigdzie tutaj nie ucieknę, no nie mam szans, nie?
Dziękuję.
Także...
Dogonię.
Dogonią.
Bardzo dziękujemy i poprosimy jeszcze pana posła.
Pan poseł?
Ja bardzo się cieszę, że w takich okolicznościach się spotykamy, że minister przekazuje dobrą wiadomość dla Słupska, dla ziemi słupskiej. Od wczoraj minister gości tutaj na naszej ziemi, był w wielu miejscach, mówił o tym przed chwilą. To też jest ważne, że minister tak bezpośrednio dotyka tych naszych potrzeb związanych z szeroko rozumianą infrastrukturą sportową. Ja się bardzo cieszę i powiem tak, minister mówił, że jest gotów w razie czego stanąć na bramce. Ja z ministrem grałem parę razy. Udało mi się nawet, nie wiem, czy to pomoże w tych naszych sprawach, udało mi się nawet z jedną czy dwie bramki ministrowi strzelić, nie? Ale myślę, że to, że minister bezpośrednio dotknął tutaj tych naszych potrzeb, rozmawialiśmy też o tych potrzebach związanych właśnie z lekkoatletyką, z piłką nożną, z koszykówką, z boksem, będziemy jeszcze rozmawiać, to też myślę dobrze wróży na przyszłość i bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję za dobre wiadomości dla Słupska, dla ziemi słupskiej.
Bardzo dziękujemy. Teraz jest czas na pytania. Czy są pytania, drodzy Państwo?
Panie ministrze, tak są. Panie ministrze, pan wczoraj był między innymi w klubie pięściarskim.
Bardzo prosimy.
Moje pytanie jest takie, czy Ministerstwo Sportu to ma pomysł, jak zaktywizować nie tylko tych trenujących, tylko młodzież nietrenującą.
Tak, oczywiście.
Na przykład w tym klubie są takie sekcje, gdzie na 20 osób 18 to są, czy 15 to są nastolatkowie z Ukrainy. I ja się zawsze zastanawiam, gdzie jest polska młodzież? Sobie myślę, czy oni grają na PlayStation? Co zrobić, żeby zaktywizować bardziej polskich nastolatków?
Powiem w ten sposób. Ja wczoraj, będąc na spotkaniu w klubie bokserskim pana Mazura i gdy wręczałem i gratulowałem Marcelowi Mistrzostwa Europy, to odniosłem wrażenie, że tutaj jest bardzo duży duch, jeżeli chodzi o realizację i zachęcanie młodych ludzi, bo to jest ponad 200 osób w tym klubie, a za chwileczkę pojedziemy też tutaj do Czarnych Słupsk, więc myślę tak, dobry przykład jest kluczowy, ale też chciałem powiedzieć, że Ministerstwo Sportu bardzo mocno w tej chwili wspiera rozwój polskiego boksu. Wróciliśmy z Polską Ligą Boksu, tego nie było przez wiele, wiele, wiele lat. A trzeba powiedzieć, gdy spotkałem się z prezesem Polskiego Związku Bokserskiego, ta dyscyplina znów rozwija się bardzo szybko. No, mamy medal olimpijski, no, panom Szeremetę nie trzeba przedstawiać, żołnierki Wojska Polskiego, bo właśnie tworzymy system. Najbardziej utalentowani bokserzy też mają etat w Wojsku Polskim, więc mają spokojną możliwość przygotowywania się i rozwoju swojej kariery. Te kluby się mocno rozwijają. Gdy mówiłem o projekcie dotyczącym właśnie rewitalizacji i remontów obiektów sportowych, ja też bardzo chcę stawiać na sporty walki i nie musimy sobie tłumaczyć, dlaczego i w jakim momencie historii jesteśmy i dlaczego też potrzebujemy ludzi silnych, sprawnych, abyśmy mogli też w razie czego naszą kochaną ojczyznę obronić. Ja jestem też po rozmowach z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji, gdzie właśnie gdy będziemy chcieli rozbudowywać obiekty sportowe, na przykład o miejsca schronienia, aby właśnie tam dedykować te miejsca do sportu walki. Także, panie redaktorze, polski boks rozwija się bardzo mocno.
Bardziej mi chodzi o jakość znowu nastolatków generalnie.
Ale to, co też mówimy, to, co też tutaj powiedzieliśmy, program Klub Pro powoduje to, że młodzi ludzie, a przede wszystkim te kluby mają wsparcie finansowe. My też w ramach naszych programów i naszych działań w Ministerstwie Sportu będziemy chcieli też promować właśnie poprzez tych młodych ludzi, którzy już odnoszą efekty, jak taki Marcel wejdzie do swojej szkoły i powie, że 2 lata temu zaczął boksowanie, a w tej chwili jest mistrzem Europy, to myślę, że to też spowoduje bardzo dużą chęć do tego, aby przywrócić wielką motywację i wielką modę na sport i to jest też moje zadanie i całej mojej drużyny w Ministerstwie Sportu.
To ja, panie ministrze, chciałbym również zapytać.
Jasne?
Podobna tematyka, Łukasz Kosik z Radia Gdańsk. Chodzi o taką kwestię, sprawdzałem dosłownie kilkadziesiąt minut przed spotkaniem z panem, przed konferencją.
Witam serdecznie.
Mniej więcej około 30% uczniów w szkole jest na tak zwanym, oczywiście mówię w dużym uproszczeniu, na zwolnieniu takim zdrowotnym.
Mhm.
Wiemy, że ministerstwo stara się dotrzeć do młodzieży, no ale właśnie jakie macie narzędzia ku temu, no i czy również dostrzegacie ten problem?
Oczywiście, że dostrzegamy ten problem, dlatego też tworzymy strategię rozwoju polskiego sportu, strategia 2040. To jest wielki projekt, który ma spowodować wielką aktywizację naszych dzieciaków i nas wszystkich. To ma być projekt, gdzie będziemy i współpracować z uczelniami, z Ministerstwem Sportu, z Ministerstwem Zdrowia, też z Ministerstwem Edukacji. Musimy edukować przede wszystkim rodziców, że wypisanie zwolnienia Dziecku z WF-u to jest największy błąd, jaki można w życiu popełnić, bo sport to jest recepta na zdrowie, nie tylko zdrowie fizyczne, ale też psychiczne. Nie musimy sobie tłumaczyć, jak to w tej chwili, szczególnie wśród ludzi młodych, jest bardzo potrzebne, żeby tą aktywizację w taki sposób rozwijać. I ta strategia sportu, którą w tej chwili przygotowujemy wspólnie z panem Robertem Korzeniowskim, to właśnie jest przede wszystkim i przygotowanie tych wszystkich rozwiązań. Też opieramy się na tych rozwiązaniach strategicznych, które były realizowane i w Londynie, i w Paryżu przed Igrzyskami Olimpijskimi, więc chcemy mieć taki dokument, na podstawie którego i wdrożymy mechanizmy, które będą właśnie te problemy rozwiązywać, o których pan mówił redaktor, ale też mamy wielki projekt, który ma być ukoronowaniem tej wielkiej zmiany, tej pozytywnej, nowej postawy dotyczącej aktywizacji i aktywności fizycznej, czyli Igrzyska Olimpijskie w Polsce 2040. To ma być ten wspólny projekt, on musi się zacząć tu na dole, w każdej szkole. Chcemy, żeby były nowe inwestycje, ale chcemy, żeby WF-iści też byli bardzo mocno zaangażowani, a dzieciaki po prostu chciały uprawiać sport, a my musimy wszystkich przekonywać i dlatego też nie tylko minister, ale radni. Jak mówimy o aktywności fizycznej, to sami musimy być przykładem i też tak to musimy robić. Także mamy konkretny plan, żeby właśnie wdrożyć tą pozytywną zmianę, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną w Polsce.